No zepsute są te... Nie gram w tą grę. <laughs> Serio?
No i ja już gena jednego zrobiłem.
No dobra, chłopczyku. Daję sobie te żarty.
Chodź tu do mnie, gena mam. We dwójkę gena robimy, chodź tutaj. Bo cię widzę.
Nie, ja swojego robię.
Widzę cię, kurwa. Dobra, rób tam, bo tam jeszcze Bilu do ciebie przyszedł. Czy ten Dawidek.
Oni. 90% oni. Tak, oni jest.
No czemu się nie ruszył? Kurwa. Dawid, weź go przejmij, proszę.
Dobra, idę po ciebie.
A ja biegnę do ciebie. Chodź, za tobą! Tu, przy haku. Powieś mnie.
<laughs> No, chciałbym.
Dobra, kucaj. Chowaj się.
Na pewno nas nie znajdzie.
Zgubił się chłop.
Dobra, on jest jakiś chyba tam. Nie wiem, czy on jest dobry.
Nie lekce. Dobra, chodź do tego gena trzeba skończyć.
Kurde, tu. No debilu!
Przejęłem go!
Dobrze się czujesz, chłopie?
Nie wiem, a gonicie?
No.
To jak najbardziej. Bym się go życzył, jakby cię nie gonił.
<laughs>
Gościu się kręci, to jest najgorsze. No dobra, goni go. Niech
Dobra, no dalej masz okazję, debilu. Ich pod paletę, pod paletę. Od razu. Chodź tutaj, chodź tutaj. Życie na kredyt, pod paletę.
idzie.
Idzie, idzie, idzie. No puść!
No mu puściłem, co ty chcesz ode mnie, chłopie?
Dobra. Ej, no bo ja ranny nie jestem. Ranny znaczy jestem.
No,
No oczywiście, dobra.
goni cię, goni cię, tunele, fajnie, elegancko ci powiem tyle tylko.
Tunel, tunel.
Uciekniesz, wierzę w ciebie. Ja się wyleczę.
<laughs> No, no, dobra, dobra.
Segena pójdę zrobię.
Dobra, Dawid King tu jest. <laughs> Ale facet.
Nie no, jeszcze jakby tanatofobię miał, to bym się zdenerwował trochę, ale nie ma.
Zesrałem się.
No zepsute są te... Nie gram w tą grę. Jeszcze... Ta gra się nie liczy od razu, pamiętaj.
Jak nie?
No bo tunele pije. Nie chce mi się. Nie chce mi się. Dobra, chodźmy od razu ulecz.
Czekaj, bo
On i tak się nie będzie gonić.
ale gdzieś tu obok mnie chodzi.
No nie będzie, on mnie tuneluje, debilu.
Ale gościu tu chodzi.
No to tunelesz i kamper. Od razu tyle w temacie. Dalej, chłopie, bo ja nie wytrzymam z tą spacją. 30 sekund masz. 25.
Dobra, chodź za mną.
No i jeszkera. Chodź tu, tu.
Ale on tu przyjdzie.
<laughs> No i trudno.
Intelu. Oj, dobra, tamtego Dawidka goni.
No już idzie. No to elegancko. I co, nie przyszedł?
No to dobra, chodź tego gena obok tego blaszaka zrobimy, bo on już się prosi od 10 minut.
No chłopie, my nawet jednego gena nie zrobiliśmy.
A ty już dwa razy wisiałeś. Gościu tu jest.
No ja mam dętkę. No nie wierzę. Nie wierzę w typa.
Ale on by cię teraz nie znalazł, po co przeskoczyłeś? Teraz cię będzie gonił.
Nie, on by mnie znalazł, on mnie widział.
A, do gościu mnie goni.
No i dobrze. Ja robię innego gena, ja robię gena w środku.
Dobra, goni się z nim.
Jest na górze. No to się goni.
Sam się goni. Nara.
O, ja mam połowę gena. No już nie mam połowy gena, bo...
Jestem obsesją.
No!
Dobra, nie, on tu... Dobra. Uciekłem mu chyba.
Idzie, idzie?
Uciekłem mu. Chodź gena kręcić.
Ale tu jest debilu.
Dobra, kręć.
A jak zginę, to przez siebie.
Wchodzi.
No idzie tu ośle.
Dobra.
Kogo goń?
Ciebie.
No, to zajebiście. Z rura. Wiesz. Zgubiłem go.
No to do mnie przyszedł z powrotem.
Dobra.
Chyba.
No i dobrze. I bardzo dobrze ci tak.
Gościu nie umie schodów znaleźć.
<laughs> O dobra, jestem ranny, to ja szybciej rzeczy robię. Bo ja mam zero i to się nie dzieje.
O! Znalazł schody. A i walnął mnie.
<laughs>
Cholipka.
Mam 1/8 gena. Już nie mam gena.
No to dużo.
A wy wiesz, że tamten gen, co ty go robiłeś przy blaszaku, to on był wymaksowany ten?
A ja wiem, gdzie ty jesteś.
Wyzerowany na maksa?
Na regres, wiem. Wiem, a ja wiem, gdzie ty byłeś.
I chowam się w szafę.
Idź na A on tam jest obok ciebie?
No, a debil nie widział. On poszedł do tego gena.
Oho, zdenerwował się lekko.
Ja w szafie siedzę.
Wiem, ja się leczę na palecie. A ja chłopa widzę. Szarżuję sobie.
No, ja sobie w szafeczce siedzę. I chilluję bombę.
To nie siedź za długo, bo jak kruki przyjdą, masz trochę, jesteś trochę w dupie.
Wiem, no. Wiem. Kiedyś jak siedziałem długo. Dobra, dwóch mnie leczy.
Gdzie chłop? Ja go tu słyszę. Ale sobie sapie chłop.
No my we trójkę gena robimy. Aha, we dwójkę już.
To ty tam kręć. O, chłop do mnie przyszedł.
Dobra, ja z Dawidkiem kręcę.
What? Jak to? On mnie minął, ja nie wiem jak nawet.
Ej, wiesz, że już my chyba spaliliśmy wszystkie palety? Na mapie?
Nie, to znaczy ja teraz jedną spaliłem. Ej, biegnę do was.
Biegnie!
Posuń dupsko.
Ty posuń dupsko. Jak cię wyroluję, to masz przesrane.
Aha, jebłem na niego paletą. Prawie. O, dobra. Weź go przejmij.
No przez siebie ty, pecie. Zafajdany. No ja mam dyntkę przez siebie. Wiesz o tym.
No ale to nie było się chować do szafy.
Fuck, jeszcze nie trafiłem na paletę. Dobra, druga paleta. 3, 4. No
A wiesz, że to idzie na nagrywkę.
Kurwa. Pierdolę tą grę. Gra zjebaną.
O, się zdenerwował kolega Darkness.
No my gramy z siódmą rangą.
To nie jest tak, to jest takie słabe jak na siódmą rangę.
Ale nie, morderca ma My gramy z typem z siódmą rangą.
A.
Chłopie.
No gościu, ja tu gena mam prawie na maksa, a tu gościu do mnie z zonie biegnie.
Ja ci powiem, jak działa tunel. Tunelował mnie przez pół gry na dwa haki. Na końcu mnie w ogóle nie gonił. Tylko ty musiałeś się wpieprzyć tam, gdzie ja. Przez okno.
Ło, ziomek.
Cioto.
Tak się gra po prostu.
No tak się gra, tak się gra.
Dobra, gościu mnie goni.
Tak się rzeczywiście gra.
Dobra.
Dobra, wszystkie geny zrobione.
No, ja wyszedłem.
To zrąbałeś troszkę.
On i tak by mnie wziął.
Nara.
Bo i tak mnie wziął. Po prostu mi się chłopie nie chce.
A ja się z nim ganiam dalej.
Tyle.
O Jezu. Za późno skoczyłem.
Ale po co ty się wpieprzyłeś tam, gdzie ja byłem?
A ja wiedziałem, że ty tam byłeś.
No wiedziałeś właśnie, tak, wiedziałeś.
O. Gościu se skrócił, fajnie. Dobra, będzie pierwsze wiszonko.
Dobra.
Essa. No, podnieś mnie.
Ty
Kurde. Cholipka.
masz pierwsze wiszonko?
Tak. I mam uciekanie na maksa zrobione.
No to gratulacje.
O, gościu z...
Dobra, no pokaż.
No nie żartuj. No nie żartuj, Dawidek. O, Dawid przynajmniej po mnie przyjdzie. I ucieknę.
<laughs> No.
Tylko Dawid, teraz mnie nie ściągaj. Ty cepie najgorszy. Dobra.
<laughs> Jest, nie uciekniesz.
Nie. No nie ucieknę. Ja się z nim będę tak do ustanej śmierci ganiał. To tak kurde na serio. Ale chłop nie wie, że ja go widzę za murku chyba. Serio.
Dawaj. Uciekniesz. A tu nie ma okna, nie? Wiesz, że on tu będzie stał. Ty masz jeszcze hacza i ty zamiast iść do hacza, to ty będziesz tam. Jesteś tępy? Jesteś bardzo tępy.
Tak. Chłopie, daj mi wyjść. Dobra, i tak dobry meczyk. Śmiesznie było.
No bardzo.
Ja myślałem, że już chłop chce mnie wypuścić.
Zajebiście się. Dobra.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Jeszcze jedna, maraton nagrywasz tej.
Aj, dupa.
Bo ta się nie liczyła.
Tak, dzisiaj wypuszczamy 3 odcinki od razu.
No dobra. I nie będzie oczywiście przez tydzień nagrywać.
Nie, no przez 3-4 tygodnie będzie spoko. <laughs>
<laughs> Co tydzień odcinek, co zmontowane, wycięte dwa momenty, dodany opis do filmu i tyle, i nara.
No i to jest właśnie montowanie na YouTubie. Ty rozumiesz, że prawie 2 punkty do rangi wbiłem?
Ty rozumiesz, że ja prawie jeden wbiłem, jakbym nie zdiskonektował?
A ty rozumiesz, że ja mam 12.
Ej, ty to rozumiesz, że mi pokazuje w grze tak normalnie, jak jest ta tabela wyniku, że mam 12 rangami, na randze pokazuje, że mam 13? To rozumiesz?
No to wyjdź, to wyjdź. Dobra, musimy 50. Dobra. A ty skończyłeś już odcinek?
Dobra, więc w dzisiejszym odcinku to było na tyle, więc komentujcie, subskrybujcie. Na razie, cześć. Darkness, pożegnaj się.
Dobra. No, nara.